My mamy jeszcze pozycję zgięciową, więc dodatkowo stwarzamy sobie ciśnienie, ale jeszcze jak się zepniemy tym za ciasnym zamkiem w tym kluczowym miejscu, to tym bardziej ten odpływ może być zaburzony. Jeśli my na co dzień nie właśnie siedzimy przez, przez większość czasu w takiej zgięciowej pozycji, tej przepony nie ruszamy, więc dobrym sposobem byłoby, żeby sobie co dwie godziny, co godzinę, jak nam się przypomni, jak nas spojrzymy, nie wiem, na zegarek na przykład, żeby pamiętać o tej przeponie, na koniec dnia e, przyjąć e, jakieś pozycje odciążające, czy wykonać jakieś sesje jogi, gdzie mamy pozycje odwrócone, żeby właśnie to krążenie troszeczkę ulepszyć.
Przed wszystkimi.
To Moniko, powiedz, co jeszcze możemy zrobić i czy w ogóle jest coś takiego, co może zrobić teraz każdy, kto nas ogląda po drugiej stronie.
E,
Cześć.
Hejos!
Cześć! Witam jeszcze raz Was wszystkie serdecznie. Ja nazywam się Monika Grzegorzewicz, jestem fizjoterapeutką uroginekologiczną.
Nasuwa mi się pewne pytanie, ale boję się je zadać, ponieważ obawiam się, że ono mnie zmiażdży, w sensie odpowiedź twoja mnie zmiażdży. Garbię się, siedzę źle, nie wiem co, na przykład dowiedziałam się, że przyspieszanie oddawania moczu może być złe.
Mhm. Mhm.
Noszę za obcisłe spodnie, nie mam pojęcia, pewnie jeszcze milion rzeczy, o których nie mam pojęcia i pewnie sobie tym nieźle psuję moją płodność.
E, tak jak najbardziej. Nasza postawa ma bardzo duże znaczenie <laughs> na to, co się dzieje wewnątrz.
Niestety spodziewałam się tego.
E, tak jak wcześniej wspomniałam, w naszym towiu mamy trzy jamy ciała: klatka, brzuch i miednica. I tam jest ciśnienie. Jeśli w którejś z tych jam zwiększa się ciśnienie, to jakby to oddziałuje na kolejne jamy.
A zwiększa się, bo ja źle siedzę na przykład.
Tak, jeśli siedzę zgarbio...
Jej, masz, a ma, mam ochotę się wyprostować, bo my tu siedzimy zgarbione takie.
Tak. Tak, właśnie jeśli mam zgarbioną klatkę, zamkniętą, to jakby to ciśnienie zwiększa się na brzuch i dno miednicy, czyli na struktury dna miednicy, nasze więzadła, nasze mięśnie na miednicy, nasze właśnie organy. Więc tam też jest ścisk, słaba ruchomość, gorsze ukrwienie, gorszy odpływ z powrotem, bo przepona jest ściśnięta, a ona jest taką pompą ssąco tłoczącą, więc jeśli ona się nie rusza, no to ten odpływ też jest utrudniony. Po drugie, e, mamy też tak podwiniętą miednicę w takiej pozycji zgarbionej często, czyli mamy zbliżoną tą kość guziczną, czyli tą ogonową, na której przyczepione są mięśnie na miednicy, pod siebie, czyli mamy tą przestrzeń przyczepu tych mięśni skróconą, więc wskutek tej pozycji mięśnie ulegają skróceniu, robią się spięte. Jeśli są spięte, to cyrkulacja krwi przez nie też jest zaburzona, są twarde, więc jakby naczynko jest takie spięte i jakby jest mniej tej krwi, a ta krew jest potrzebna, żeby gruczoły w obrębie właśnie naszych e, narządów rodnych no, zwiększały nawilżenie pochwy, prawda? Więc jeśli mamy duże napięcie, to i to może być skutkiem gorsze nawilżenie pochwy i tym samym ból, sztywność dna miednicy w trakcie stosunku, co przy staraniach jest bardzo istotne, żeby też te, stos- te stosunki były komfortowe, tak, nie wiązały się z bólem, bo też jakość, stan naszych mięśni są dobrze ukrwione, mięciutkie, no wpływa na to, że będą stwarzały lepsze warunki do przetrzymania plemników na czas dojścia do tej macicy, prawda? Więc potrzebujemy tego nawilżenia i ukrwienia w obrębie samych mięśni. A pozycją możemy właśnie powodować, że się robi tam duże napięcie.
To brzmi bardzo logicznie, co ty mówisz, ale wnioski idą od tego, że ja się garbię. Rozumiecie? Tyle mi, tyle rzeczy i tylko przez to, że ja siedzę krzywo.
Ja sobie tak myślę, że nasza pozycja ciała i to, że pracujemy przy komputerach, przy biurkach, to jest y, w takiej pozycji nieprawidłowej spędzam y, osiem godzin, dziewięć dziennie.
Niestety.
Tak, wspomniałaś o tych pasach jeszcze, o tych za ciasnych spodniach. Jeśli my nasz tułów jest jakby przecięty przez zbyt ciasne spodnie, przez pas, to ta cyrkulacja między klatką a miednicą jest ograniczona, prawda?
Aha.
Wspomniałam o tej przeponie, która jest spięta, więc ona już tworzy taki opór, żeby te naczynia, te żyły z powrotem tą krew przetransportowały do góry. My mamy jeszcze pozycję zgięciową, więc dodatkowo stwarzamy sobie ciśnienie, ale jeszcze jak się zepniemy tym za ciasnym zamkiem w tym kluczowym miejscu, to tym bardziej ten odpływ może być zaburzony. Rozmawiałyśmy też o, wcześniej o przypadkach różnych pacjentów i na przykład często pacjentki mają taką tendencję do zastoju w miednicy, która objawia się na przykład hemoroidami, żylakami sromu, tak? Jest, świadczy to o zaburzonym odpływie, ale także takimi torbielami czynnościowymi, które znikają, pojawiają się. I na przykład ten odpływ z lewego jajnika może być troszeczkę trudniejszy, ponieważ on jest dłuższy, zanim trafi do żyły głównej, która zbiera tą krew z powrotem do serca. I na przebiegu tej żyłki, która tą krew z jajnika transportuje w górę, może dojść do takiego, takiej blokady przez tętnice, które mogą ją przecinać i ją jakby trochę tak jak szlauf, wiecie, zamykać, tak?
Zagiąć.
Bądź takie więzadło, które stabilizuje dwunastnicę, więzadło Treitza. I tutaj się nasuwa takie, taka myśl, że jeśli mamy różne problemy wisceralne, czyli trzewne, jak wzdęcia, taki wypięty ten brzuch, napięty, to te trzewia mogą być napięte, czyli na przykład ta struktura może ograniczać ten odpływ z jajnika. I ten jajnik może być cały czas taki przekrwiony i to może determinować do pojawienia się torbieli na przykład.
Mhm.
Więc jeśli wyeliminujemy też pracę naszych jelit i dietą, ale także mamy takie możliwości terapeutyczne, jest taki odłam terapii wisceralnej, gdzie pracujemy na jelitach właśnie, na tych przejściach e, narządowych między jelitem cienkim, grubym, dwunastnicą, żołądkiem, tam gdzie się robią te restrykcje, to możemy sobie bardzo fajnie to wspomóc i wyrównać pracę jelit, żeby też nie dochodziło na przykład do zaparć. Zaparcia też Zmniejszają przestrzeń tej miednicy i mogą zwiększać ciśnienie i wpływać na to, że tam jest gorsze ukrwienie, bo jakby masa kałowa no, ma swoją objętość, więc jeśli rzadko dajemy stolec, to gdzieś on jest, tak?
I naciska.
I naciska.
Mhm.
Więc to jest także ważne w takiej pierwszej drodze do tego, żeby wyeliminować zaparcia.
Mhm.
Nie tylko ze względu na toksyny, ale nawet taki mechaniczny ucisk.
Czyli mogę się źle ubierać, mogę źle, mieć złą pozycję przy siedzeniu, przy staniu. Coś jeszcze mogę robić, o czym nie mam pojęcia, a to wpływa na moją płodność?
Warto by było na przykład takie rzeczy jak oddawanie moczu czy stolca robić na luzie, żeby nie spinać się, nie wypychać brzucha, żeby tych więzadeł dna miednicy nie rozciągać, struktur naszych właśnie też nie spychać, nie wywierać na nie zwiększonego ciśnienia. Oddawać mocz lekko w takim lekkim rozkroku, pochylić się lekko, uwolnić brzuch, nie używać go. Najlepiej możemy to zrobić na przykład na wydechu i tak swobodnie oddać mocz i zobaczyć, czy nam to idzie w ogóle, bo jak tak, bo jeśli czasem usiądziemy na toalecie i o tym nie myślimy, ale często używamy tego brzucha, żeby szybko oddać mocz, już nie mówiąc o tym, że robimy to często w publicznych miejscach na stojąco, wtedy te mięśnie na miednicy są napięte, bo to jest pozycja stojąca, więc one muszą jakiś taki swój tonus zachować, więc wtedy musimy zwiększyć opór, żeby przez nie ten mocz przeszedł, tak?
I nie przyspieszać.
Więc możemy sobie w ogóle tam nerwowo tą pracę trochę rozstroić, więc to jest jeden minus, ale to ciśnienie to jest większy minus. Dodatkowo stolec fajnie oddawać z, takim, z taką podkładką, gdzie mamy stopy wyżej, kolana są wyżej, wtedy miednicę tak lekko pochylamy do tyłu i rozluźniamy mięsień, który okala odbyt i wtedy nie ma takiego załamania. I ta odbytnica z taką tubą prostą i wtedy tego parcia też nie musimy tyle wykonywać, więc mamy swobodę, luz, nie stwarzamy ciśnienia, nasze narządy się cieszą, macica się cieszy też, bo jak Wam powiedziałam, tam są bliskie odległości, więc to, co się dzieje z odbytnicą, też wpływa na macicę, więc chcemy, żeby wszystkim narządom tam było dobrze, żeby miało dużo miejsca i dobrą cyrkulację.
Czyli tak, czyli w konsekwencji nieprawidłowego oddawania moczu i stolca, co mnie czeka? Co tam się może wydarzyć?
Na pewno możemy zwiększyć napięcie mięśniowe, tak?
Okej, i czyli tam będzie to napięcie, co w konsekwencji przyniesie, że tam będzie po prostu wszystko ciasne.
Tak, tak, może być napięcie, które właśnie zmienia trochę tą statykę. Może być tak, że rozciągamy więzadła, jeśli to robimy regularnie, tak? Czyli te więzadła, które trzymają nam e, narządy, więc jeśli one są zbyt rozciągnięte, no to możemy mieć problemy właśnie z takimi ustawieniem e, odpowiednio tych trzewi, prawda? Że te powięzi i więzadła, które stanowią takie ramy, podpory dla tych struktur, mogą być po prostu bardzo osłabione. I w konsekwencji takiej, takim, kiedy jesteśmy młode, mamy odpowiedni poziom hormonów, to wszystko jeszcze gra, to w momencie, kiedy zejdziemy już w tą ciążę, te hormony i ten ciężar będzie większy na te struktury, to może się pojawić jakieś nietrzymanie moczu, czy na przykład obniżenie narządu rodnego. Albo w okresie menopauzy, czyli wtedy, kiedy też poziom estrogenów znacznie spada i nasza tkanka łączna no, traci tą witalność, więc te obciążenia, które się już zapisały na niej, no mogą się ujawnić, bo jak mówię, wiele kobiet jakby nie zgłasza w wyniku tych złych nawyków um, jakichś objawów.
Mhm.
Te objawy się pojawiają często właśnie w takim okresie jeszcze dodatkowo przeciążeniowym, jakim jest połóg, ciąża, menopauza.
Skoro już wiemy tyle rzeczy, które robimy źle i teraz będziemy nad nimi pracować, starając się je wyeliminować, ja ze swojej strony obiecuję. Aniusia, teraz twoja kolej.
Ja już się wyprostowałam, też obiecuję i ja, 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 ja. Tu przed wszystkimi.
To Moniko, powiedz, co jeszcze możemy zrobić i czy w ogóle jest coś takiego, co może zrobić teraz każdy, kto nas ogląda po drugiej stronie.
Tak jak najbardziej. Możemy wykonać najprostsze ćwiczenie, jakim jest oddech, oddech przeponowy. Przepona stanowi taką kopułę mięśniową, która oddziela nam klatkę od jamy brzucha. I ona ma taki kształt takiego spadochronu. W trakcie wdechu ona się lekko obniża, rozszerza się w każdą stronę. Przy wydechu unosi się, wraca na swoje miejsce. I teraz za jej ruchem dochodzi do ruchu wszystkiego, co jest pod nią, tym, w tym trzewi i dna miednicy. Nasze trzewia są po prostu w wyniku tego naprzemiennego ruchu odżywiane, jest lepsza cyrkulacja krwi, substancji odżywczych. Jeśli mamy wzdęcia, no to po prostu one są też lepiej regenerowane, leczone. Lepiej się po prostu trawi. I teraz jeśli my na co dzień nie właśnie siedzimy przez, przez większość czasu w takiej zgięciowej pozycji, tej przepony nie ruszamy, więc dobrym sposobem byłoby, żeby sobie co dwie godziny, co godzinę, jak nam się przypomni, jak nas spojrzymy, nie wiem, na zegarek na przykład, żeby pamiętać o tej przeponie, położyć sobie ręce takim ruchem obejmującym dolne części żeber, czyli tam gdzieś nam żeberka kończą, e, zrobić wdech nosem, tak, żebyśmy czuły takie rozprężanie klatki do boku. Ona się poruszy oczywiście przód, tył, ale głównie skupmy się na tym takim ruchu dolno-bocznym, ponieważ na co dzień jak myślimy o oddechu przeponowym, pchamy ten brzuch, tak?
Mhm.
Czyli, czyli sobie zwiększamy to ciśnienie i to nie jest oddech przeponowy. Albo oddychamy do barków, tak? I wciągamy to wszystko. My chcemy, żeby ten wdech powodował takie zejście. My ten wdech powinnyśmy czuć właśnie na mięśniach na miednicy, bo dno miednicy jako taka kopuła też mięśniowa też jest przeponą i w trakcie wdechu powinno się zachowywać dno miednicy jak przepona, czyli powinno się lekko obniżyć, zejść w dół i się rozszerzyć. I wtedy mamy taką zależność, że góra z dołem się cały czas ruszy, się oddycham przeponą. Więc to jest najprostsze ćwiczenie, które nam stymuluje no, bardzo wiele procesów w naszym ciele, w tym ruchomość właśnie trzewi, macicy, jajników, samych mięśni. Jeśli mam nadmierne napięcie, to od tego też zaczynamy, żeby sobie te mięśnie takim oddechem poruszyć. Taką stymulacją.
I ja mam y, już od razu pytanie, jak często mam wykonywać takie ćwiczenia?
Jak mówiłam, to na przykład co godzinę, co, co, co dwie, co dwie godziny, pięć sześć oddechów.
Mhm. Jeden wdech. Aha, okej.
Tak.
Ania by chciała zacząć od jednego.
Tak.
Tak, na początek, tak.
Tak.
Lepiej od jednego niż w ogóle, ale...
Tak.
I, i kiedy...
Tak, żeby to można...
Ale nie przesadzę, w sensie nie przedobrzę, jak teraz już będę chciała, wiesz.
Nie, nie, nie. Nie, bo tak naprawdę w pewnym momencie to będzie... Zaczniemy tak oddychać i nie zauważymy tego, tak? Że...
A, że ja się tego nauczę.
Tak, tak, tak.
Czyli to jest prawidłowy nasz oddech, tak powinniśmy oddychać.
Tak, tak. Oczywiście nie w taki przerysowany sposób, tak?
Mhm.
Ale w normalnym oddechu, tak? Zawsze jak pacjentki badam, to też kładę im ręce, sprawdzam, co się rusza w czasie tego wdechu.
Mhm.
Jeśli coś się nie rusza, no tam kładę rękę na przykład i proszę pacjentkę o wykonanie wdechu do tego miejsca.
To też jest właśnie, właśnie dobry pomysł przy pracy na bliźnie. Kładę rękę na bliźnie i chcę, żeby w, w czasie wdechu ta tkanka pod moją ręką się poruszyła. Czyli jakby też tym ruchem wdechowym stymuluję sobie ruchomość zrostów na przykład.
Mhm.
Moniko, ja, ja po tym wszystkim, czego się dowiedziałam, chciałabym zacząć coś robić ze sobą. Aktywność fizyczną chciałabym wprowadzić, ale teraz się zastanawiam, czy jest jakaś, którą warto wprowadzać i taka, która zrobię, którą mogę sobie zrobić nią, nią krzywdę.
Aktywność ogólnie powinna stanowić część naszego życia, tak, niestety, <laughs> bo reguluje nam poziom cukru, cholesterolu, wyrównuje ciśnienie krwi, więc to powinno towarzyszyć każdemu z nas, nie tylko osobom, które chcą zajść w ciążę. Ale rzeczywiście, e, mając różne schorzenia, na przykład Hashimoto, insulinoporność, która jest związana z tym P C O S-em, e, powinniśmy uwzględniać, czy dana aktywność nie wyrządza nam więcej krzywdy niż pożytku. Przede wszystkim powinniśmy robić to, co lubimy i sprawdzić, czy to, co lubimy, robi nam dobrze. Co mam na myśli? Czy po tej czynności, którą wykonałyśmy, czujemy się ok? Czy mam, nie mamy problemu ze snem? Czy się wysypiamy po nocy po, po tej aktywności? Czy nie mamy jakiegoś nadmiernego obrzęku po tej aktywności? Czy nie pojawia się jakiś ból z nieznanego pochodzenia, który się utrzymuje, nie mówię o zakwasach, tylko o takim ciągłym, przewlekłym bólu, które, który pojawia się po wykonaniu danych ćwiczeń. Czy też nie czujemy się zmęczone w ciągu dnia? Bo jeśli takie objawy się pojawiają, to znaczy, że coś trzeba zmienić. I przy Hashimoto na przykład, które dotyczy bardzo wielu kobiet teraz, zalecenia są takie, żeby te wysiłki nie były zbyt intensywne, ze względu na to, żeby po prostu nie tak rozsynchronizować tego wydzielenia hormonów. Zaleca się głównie treningi takim, o takim umiarkowanym, średnim, jakby średniej intensywności. Zasada jest taka, żeby raczej było to częściej i krócej, pamiętając o tym, że przy tym zespole ten proces regeneracji jest wolniejszy, dlatego ten, ta regeneracja powinna być też szczególnie zadbana po wysiłkach przy Hashimoto. Kobiety, które mają Hashimoto, mają też ten zespół właśnie insulinoporności, ten P C O S. Przy tych zespołach mówi się o tym teraz, że trening siłowy bardzo fajnie wyrównuje tę, tą gospodarkę cukrową. Tylko ten trening siłowy też e, powinien być wykonywany w takich mm, nieczęstszym trybie niż trzy razy w tygodniu, tak jak pokazywały jakieś tam badania próby, że miało fajne efekty dziewczyny, które trenowały właśnie trzy razy w tygodniu do godziny maksymalnie. Co się trochę wyklucza z tym Hashimoto, gdzie ten trening siłowy, ta duża intensywność może tak, nie powinna być y, y, częsta. Jeśli już chcemy ten trening siłowy uprawiać, bo mamy też Hashimoto przy tych innych dolegliwościach, to on powinien być maksymalnie dwa razy w tygodniu, przeplatany ćwiczeniami aerobowymi, żeby właśnie głównie poprawić tą, tą, tą krążenie w naszym ciele.
żeby te pompy wszystkie w naszym ciele pracowały i tą krew e, odpowiednio dostarczały. Bo na przykład taką pompą mięśniową jest łydka, więc jej zaangażowanie wpływa na to, że cyrkulacja od dołu, a te naczynia przechodzą przez łożysko naczyniowe miednicy mniejszej, czyli tam automatycznie się robi e, lepiej, bardziej e, pojawia się lepsze ukrwienie, dotlenienie tych tkanek. Jest zalecana, tylko właśnie, żeby nie padać na twarz po takim wysiłku. Zdrowy rozsądek. Nie zalecam też takich intensywniejszych aktywności u kobiet z zaburzeniami hormonalnymi przed snem, tak, żeby ten poziom kortyzolu nie był podwyższony, żeby on się po prostu obniżał na koniec dnia. Na koniec dnia e, przyjąć jakieś pozycje odciążające, czy wykonać jakieś sesje jogi, gdzie mamy pozycje odwrócone, żeby właśnie to krążenie troszeczkę ulepszyć. Jeśli mam pracę siedzącą, stojącą, w bezruchu, to fajnie sobie to ukrwienie właśnie poprawić, na przykład przez położenie kończyn dolnych na ścianie i leżeć sobie w tej pozycji, poddychać do przepony wtedy przez pięć minut, przyjąć pozycję kolankowo-łokciową, czy pies głową w dół z jogi, tak? No i zadbać o to, żeby właśnie po całym dniu, na przykład w pracy siedzącej też zadbać o rozciągnięcie klatki, które, jak już mówiłyśmy, jeśli zamknięta, to utrudnia pracę przepony, generuje ciśnienie w dole, więc żeby ten tułów pracował tak kompleksowo, całościowo, nie skupiamy się tylko na miednicy, ale na tym, co jest w górze, wokół serca, żeby ta krew spokojnie do tej klatki mogła trafić, to rozchodzenie tych płynów było zachowane.
Mam wrażenie, że temat fizjoterapii jest może nie bezdenny, ale że bardzo trudno go wyczerpać w jednym odcinku. Ale na koniec jeszcze chciałabym Ci zadać pytanie o stresy, bo oprócz tego, że w ogóle żyjemy w stresie, to jeszcze ten sam moment starań jest mega stresujący.
Mhm.
Czy to może się jakoś przekładać na pole do popisu dla fizjoterapeuty?
Tak, jak najbardziej. Nasze ciało jest e, zawiadywane przez układ e, wegetatywny, który dzieli się na układ współczulny i przywspółczulny. Współczulny układ powoduje, e, że mobilizujemy się na, e, na bodziec, na stresor. Nasze ciało jest pobudzone, tak, żebyśmy mogły walczyć, uciekać. To jest ten mechanizm. Wtedy w tym momencie nasze naczynia w obrębie brzucha, miednicy są skurczone na ten, na ten chwilowy stresor, żeby po prostu nie zajmować ciała, e, jego energii na trawienie, na jakieś zapładnianie w tym momencie, prawda? Natomiast problem pojawia się, kiedy mamy jakiś przewlekły stres, tak? Bo mamy jakiś projekt, który nad nami wisi, myślimy o tym cały czas. I wtedy te reakcje naszego ciała no po prostu nie zostają wyhamowane odpowiednio przez tą drugą stronę, czyli układ przywspółczulny i nasz poziom stresu jest wysoki. To oczywiście zaburza gospodarkę hormonalną. I co my możemy zrobić jako fizjoterapeuci? Możemy działać manualnie na przykład na strukturach, które bezpośrednio reagują na stres. Kobiece dno miednicy bardzo dobrze zapisuje sobie ten stres. W ogóle każda sytuacja stresowa jest zapisywana w naszych tkankach. I teraz, tak jak piesek w momencie strachu kuli ogon, tak my, nasze dno miednicy jest skracane i tą kość guziczną, czyli tą końcówkę naszego, naszego ogona takiego, też ściąga. Czyli jak my już mamy wyjściowe napięcie w dnie miednicy. Ale są takie elementy fizjoterapii, a właściwie osteopatii, jak terapia kraniosakralna. To jest bardzo delikatna praca na czaszce, na kości krzyżowej, na wyrównywaniu jakby ciśnienia w układzie tym membranowych, membranowym, jeśli chodzi o te opony związane z układem nerwowym. I tam możemy przez bardzo delikatną stymulację wyciszyć ten układ współczulny. Ja tak robię, że często jak mam taką pobudzoną pacjentkę, która, nie wiem, biegła e, do mnie albo jest zestresowana czymś, to zaczynam w ogóle w terapię od takiego wyciszenia, żeby trochę ją tak uspokoić, rozluźnić i kończę tym, żeby też taka wyciszona, lekko senna wyszła, żeby te zmiany, które tam działy się w tym ciele, po prostu zostały tak fajnie zapieczętowane. I co jeszcze możemy zrobić? To pracować bezpośrednio na, na przykład na takich gruczołach, które są związane z e, wydzielaniem tych hormonów, czyli nadnercza, jajniki, tak, tarczyca, jeśli chodzi o wcześniejszy temat. My możemy bezpośrednio manualnie na tych tkankach też pracować, żeby wyrównać tam napięcie, żeby one sobie lepiej w takich sytuacjach stresowych radziły.
Ja jak tego słucham, to myślę sobie, to jest niesamowite.
Ale super, że tyle rzeczy padło, bo to myślę, że nie trzeba większych argumentów, żeby teraz się umówić do fizjoterapeuty i sprawdzić, co mogę zrobić, czy mam napięcia, czy nie mam, jak mogę z nimi pracować, bo pole do popisu i do manewru jest przeogromne.
Mhm.
Tak jeszcze polecam dziewczynom, żeby sobie znalazły w internecie takie ćwiczenia jak T R E, to jest Tension and Trauma Releasing Exercise. Polegają one na takim wytrząchaniu się, takim, w takich wibracjach ciała, które powodują właśnie, że my sobie tak tonizujemy to nadmierne napięcie. Potem się super śpi, też ten sen jest taki głębszy i to ciało jest takie bardziej zrelaksowane, bo jak Wam powiedziałam, że te emocje się w ciele zapisują i to już jest udowodnione, tak? To e, można po prostu sobie też nie tylko taką psychoterapią radzić, ale także różnymi formami właśnie aktywności, która nas wycisza, ale są, jak widać, jeszcze pewne aktywności, które są na to nakierowane, jak te właśnie ćwiczenia.
Dużo konkretów z tego odcinka, mam wrażenie. Dużo rzeczy wiem, co mogę zrobić, dużo rzeczy wiem, co robię źle.
Bardzo dużo.
Teraz tylko nad tym pracować i to tylko jest takie malutkie. Moniko, dziękujemy Ci bardzo. Mam wrażenie, że mega wartościowy odcinek i
Jeju, niesamowite. Trzymamy za Was mocno kciuki. E, zostawcie łapkę w górę, subscribe na nasz kanał i do zobaczenia w następnym odcinku.